Jak pokonywać lęk przed porodem? To normalne, że kobieta boi się porodu. Powiedzmy to sobie szczerze, jest to bardzo bolesne doświadczenie. Jeżeli ktoś Ci mówi inaczej, to prawdopodobnie miał bardzo dobre leki przeciwbólowe. Nie będę tu przed Tobą udawać. Więc lęk jest naturalny. Poza tym jest to doświadczenie często dla pierworódek, czyli osób, które pierwszy raz będą rodzić, zupełnie nowe, a my naturalnie boimy się nowości. Warto jednak budować jak najbardziej pozytywne nastawienie do tego doświadczenia, pokonywać lęk. O to mi właśnie chodzi, o pokonywanie lęku. Dlatego, że lęk daje dużą dawkę stresu, a stres bardzo negatywnie wpływa na rozwój dziecka, co jest udowodnione naukowo, jak również może zwiększać ryzyko poronienia, czy też powodować przedwczesny poród. Tego nie chcesz. Dlatego będziesz budować postawę uwalniającą od lęku. Jakie techniki mogą Ci posłużyć do tego, żeby zmniejszać lęk przed porodem? Przede wszystkim relaksacja, techniki relaksacyjne. Wybrane techniki relaksacyjne znajdziesz na moim darmowym kursie dla kobiet w ciąży, planujących ciążę lub po ciąży, który znajdziesz na astrosalus.pl/kursy-online w kategorii darmowe kursy. Jest to kurs zupełnie za darmo i tam też znajdziesz pliki audio, które będziesz mogła odsłuchiwać, aby pokonywać swój stres. Tam też będziesz mieć różne inne informacje przydatne. Tak więc przede wszystkim relaksuj się codziennie, najlepiej 2 razy dziennie minimum po 20 minut albo chociaż te 20 minut dziennie. Badania naukowe wykazały, że nawet 10 minut medytacji, czyli takiego pogłębionego relaksu dziennie, już ma pozytywny i wyraźny wpływ na zdrowie. Tak więc, kiedy się relaksujesz, to wówczas zwiększasz swoją taką odporność na stres, dzięki czemu obniżasz poziom lęku. Tak więc relaksacja jest najważniejsza w przypadku budowania odpowiedniej postawy wobec porodu, jak również zmniejszania poziomu lęku. Oprócz tego warto też korzystać z takich metod jak afirmacje, czyli takie pozytywne zdania na dany temat. To jest takie wielkie uproszczenie. Czy wizualizację, czyli wyobrażanie sobie w relaksie siebie, która przechodzi pozytywnie przez poród i tak dalej, i tak dalej. To są bardzo ważne tematy i na te tematy będą szczególnie rozwinięte w postaci informacji i ćwiczeń w tym moim darmowym kursie, o którym już wspomniałam. Tak więc te metody są najlepiej sprawdzone i warto z nich korzystać, czyli po pierwsze relaksacja, Po drugie, afirmacje. Po trzecie, wizualizację. To wszystko znajdziesz w moim darmowym kursie na astrosalus.pl/kursy-online. Warto skorzystać, jest to zupełnie bezpłatne, bo najważniejsze jest zdrowe i godne macierzyństwo. Marta Pyrchała-Zarzycka, dziękuję Ci za uwagę. Pozdrawiam serdecznie, żyj mądrze i zdrowo. O czym opowiada książka Ona zabiła mnie jutro? Mówię w niej o perypetiach, których doświadczyłam w Wielkiej Brytanii, o ludziach, których spotkałam, o rzeczach, których doświadczyli, o tym, co to spowodowało, na przykład gwałt, czy opóźnienie w diagnozie nowotworu. Opowiadam o tym, jak lekarka prawie zabiła mnie i moje dziecko podczas porodu, z jakimi problemami się wtedy zmagałam, jak sobie z nimi radziłam, na przykład z depresją, stresem pourazowym, koszmarami, chronicznym zmęczeniem, bólem itd. Opowiadam też o tym, jak rozpoznać autyzm u dziecka. W przypadku mojego dziecka był on spowodowany właśnie źle poprowadzonym porodem. Jak pomóc takiemu dziecku, co robić, jak walczyć o sprawiedliwość. Warto przeczytać książkę Ona zabiła mnie jutro, ponieważ zwraca uwagę na bardzo ważne problemy, nie tylko medyczne i prawne, ale i społeczne. Bo tu przecież chodzi o godność, o bezpieczeństwo, o zdrowie, o życie, o to, co najważniejsze. Przeczytaj tą książkę, poinformuj o niej innych, dołącz do mojej inicjatywy, skorzystaj z moich darmowych kursów, które stworzyłam z tej okazji i są na astrosalus.pl/kursy-online. Jak pomóc dziecku autystycznemu, jak przygotować się do ciąży i porodu, w tym prawnie. Ona zabiła mnie jutro. Warto działać razem, bo zdrowe i bezpieczne macierzyństwo i narodziny są najważniejsze. To nasza przyszłość i nasza wspólna odpowiedzialność. Weź w niej udział, dołącz do mnie. Marta Pyrchała-Zarzycka, zapraszam.